Cześć, Szymon z tej strony, witajcie u mnie na kanale w kolejnym odcinku Przeczytane z biblioteki. Przed waszymi i moimi oczami jest komiks Gwiazda Pustyni od wydawnictwa Egmont. Jest to komiks, który wypożyczyłem w Książnicy Beskidzkiej w Bibliotece Głównej w Bielsku Białej. No i dobra. Desberg Marini, czyli Enrico Marini i Stephen Desberg to frankofońscy autorzy, którzy są odpowiedzialni m.in. za Skorpiona, o czym to widzimy, możemy się dowiedzieć chociażby tutaj z końcowej strony, z takiej tutaj zapowiedzi, czy polecajki. No właśnie, ale co to jest ta Gwiazda Pustyni? Powiem w ten sposób, że ja generalnie nie czytam opisów komiksów, które wypożyczam, które czytam, więc sama fabuła historii była dla mnie mocnym zaskoczeniem. Szczególnie, że mamy wprowadzone takie wprowadzenie przedstawiające tutaj nam Helen i jej ojca, czyli taka nietypowa sytuacja, czy albo może raczej typowa. Panna idzie za ukochanym, który nie jest akceptowany przez jej ojca i tutaj można powiedzieć wymieniają się prawie jakby listami, myślami i tak dalej. I tu jest już takie nakreślenie charakterów naszych bohaterów, szczególnie tego głównego bohatera. No i właśnie. Jak wam powiedzieć, co jest w tym komiksie, nie zdradzając za dużo, co się wydarzyło tej osi fabularnej. Powiedzmy, że jest taka sytuacja, że nasz główny bohater, Matt, jeśli dobrze pamiętam, ma na imię, pracuje w Waszyngtonie jako urzędnik wyższego szczebla i bardzo wierzy w zasady, w prawo i porządek i tak dalej. I on, powiedzmy, żyje w takim usystematyzowanym świecie, gdzie wszystko ma swoje zasady, ustalenia i tak dalej. I pewne rzeczy nie zawsze pasuje to wszystkim jego najbliższym, nie wszyscy się z tym zgadzają, ale on w tym, powiedzmy, w jakikolwiek sposób funkcjonuje. No i w pewnym momencie zdarza się coś, gdzie wszystkie jego zasady, cały jego uporządkowany, usystematyzowany świat zostaje bardzo, bardzo zniszczony, wręcz wyrzucony do kosza. No i nasz główny bohater wkracza na drogę, której się nie spodziewał. Musi udać się na zachód. On był na wschodzie, gdzie teoretycznie była cywilizacja i tak dalej, Waszyngton, stolica, wszystko usystematyzowane, uporządkowane i tak dalej. On musi udać się na tak zwany dziki zachód.
I tak idzie, wędruje, świat mu się zmienia krok po kroku, przestaje z tego porządku, który znał, tego wszystkiego miasta, powiedzmy, cywilizacji, którą znał, respektował, lubił, szanował, trafia do coraz bardziej terenu, który coraz mniej rozumie, coraz bardziej wydaje mu się dziwny. No i tak przesuwa się kawałek po kawałku, po kawałku, po kawałku, aż w końcu będzie musiał dotrzeć do celu swojej wyprawy. No i właśnie. I tu wam nie powiem dalej, co jest celem wyprawy. Powiem tylko, że autor fajnie myli tropy odnośnie tej wyprawy, bo powiedzmy ten, kogo poszukuje nasz główny bohater, nie wie, że jest poszukiwany, a później jak się dowiaduje, to myśli, że jest poszukiwany z innego powodu i ogólnie takie... Gdyby to była komedia, to byłaby fajna komedia pomyłek, ale to nie jest komedia. To jest w dużej mierze dramat i takie zderzenie się z rzeczywistością, która pokazuje, że co innego jest w dokumentach na papierze, a co innego jest w realnym życiu. Nasz bohater, który był bardzo, bardzo przyzwyczajony do jednej formy, że to wszystko było poukładane i sensowne, nagle jest w innym miejscu i musi się tam odnaleźć. Czy mu się to do końca uda, czy nie? Tego ja wam nie powiem. Tym bardziej, że jeżeli on dotrze w takie miejsce, to czy on będzie dalej tym samą osobą, która w te wszystkie zasady, które sam wpajał, respektował, szanował, będzie dalej wierzyć? I to jest prawdziwe pytanie. Jeżeli chodzi o styl graficzny, to jest z jednej strony typowy Marini, jak sobie to popatrzymy, piękne kobiety i tak dalej. Z drugiej strony mam wrażenie, że to jest bardziej, ja bym powiedział, mroczny. Nie wiem, czy to są w ogóle jacyś ci tuszownicy, czy generalnie we frankofońskich seriach chyba nie ma czegoś takiego, że osobno ktoś nakłada tusz, ale może kwestia kolorów. Historia jest mroczniejsza niż to, co zazwyczaj poznałem. Jeżeli weźmiemy Skorpiona, to tam mamy taką no niby mroczne historie, niby tam poważne sprawy, ale wszystko to jest takie klimat płaszcza i szpady, my weseli muszkieterzy czy coś takiego. Tu jest daleko. Tu nie ma. To wszystko jest takie dobijające, przyciemnione. No i cóż, opowiada to o pewnej smutnej historii i czy zasady, które nasz bohater wpajał innym, przetrwają w nim samym, jak ta historia się skończy. Na to odpowiedzieć musicie sobie sami. Co mnie jeszcze zastanawia, to tu jest jedynka, a w moim odczuciu Opowieść tutaj jest zamknięta. Ale cóż, dowiemy się zapewne w przyszłym roku, co autorzy, czy co wydawca miał na myśli. Ja jestem zadowolony z lektury, zachęcam do odwiedzenia biblioteki, tam sobie możecie to spokojnie wypożyczyć. Z mojej strony to wszystko. Do następnego razu. Trzymajcie się, cześć.